W Baranowie Sandomierskim upamiętniono dwieście trzydziestą czwartą rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Tegoroczne uroczystości miały wyjątkowy wymiar, bo świętowane były również inne ważne rocznice. To koronacja Bolesława Chrobrego oraz hołd pruski. Po mszy świętej w kościele parafialnym w Baranowie Sandomierskim główna część uroczystości odbyła się przy pomniku Orła Piastowskiego. Konstytucja trzeciego maja została uchwalona trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Była największym dziełem Sejmu Czteroletniego, nazywanego także Wielkim. Była to jednocześnie druga na świecie i pierwsza w Europie spisana konstytucja. Przed mszą świętą w Baranowie Sandomierskim rys historyczny tamtych wydarzeń przedstawili członkowie Akcji Katolickiej. Następnie wszyscy skupili się na wspólnej modlitwie w intencji ojczyzny.
Zwykło się mówić, że historia jest najlepszą nauczycielką życia. Może nam wiele powiedzieć o czasach, które minęły, o świecie, o naszym kraju i o człowieku. Konstytucja ta w oczach świata miała podnieść autorytet polskiego narodu, który z roku na rok upadał coraz bardziej. Widzieli wzrastającą potęgę państw ościennych przy jednoczesnym nieliczeniu się z Polską na arenie międzynarodowej. Widząc to, chcieli przypomnieć, że nasz kraj, że Polska ma jeszcze coś do powiedzenia, że jeszcze może coś znaczyć. Tę konstytucję oparto przede wszystkim na szacunku wobec Bożego prawa, twierdząc, że ład społeczny, gospodarczy i polityczny, który może być podstawą potęgi narodu, powinno się oprzeć głównie na Bogu i na Jego przykazaniach.
Tego dnia obchodzona jest także uroczystość Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski, która również pokazuje, jakie wartości reprezentowali twórcy konstytucji i czym się kierowali. Udział w uroczystości wzięło kilkanaście pocztów sztandarowych, a o godną oprawę zadbała tradycyjnie Gminna Orkiestra Dęta. Po wspólnej modlitwie przemaszerowano na rynek.
Uroczystość została zorganizowana przez burmistrza miasta i gminy Baranów Sandomierski, Towarzystwo Historyczne Ziemi Baranowskiej Mały Wawel oraz Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury w Baranowie Sandomierskim. Choć uchwalenie konstytucji nie uchroniło Rzeczpospolitej od kolejnych rozbiorów i upadku, to było to dzieło rewolucyjne, które wyprzedzało swoją epokę.
To nie są tylko obrady Sejmu Czteroletniego. To wymagało dojścia do tamtego momentu, tak naprawdę wycho- wymagało wychowania jednego pokolenia ludzi, którzy sobie zdali sprawę z tego, w jakim miejscu są i jak, jakie wyzwanie stoi przed nimi, aby próbować ratować swoją, swoje państwo, swoją podmiotowość, swoje, swoje, swoje miejsce, swoje miejsce w świecie, swój dorobek, przyszłość swoją i swoich dzieci, swoich wnuków. Sami sobie doprowadziliśmy do takiej sytuacji, że nie byliśmy już w tamtym momencie gospodarzem we własnym kraju. Czyniliśmy wielkie kroki ku temu, aby, aby odzyskać swoje państwo, ale, ale już wtedy to de facto nie było nasze państwo. Tym wydarzeniom towarzyszyła również drugie oblicze. tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty drugi rok, Konfederacja Targowicka, w zasadzie Petersburga, Petersburska, dwudziestego siódmego kwietnia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku w Petersburgu zwołana Konfederacja.
Dwieście trzydzieści cztery lata temu nasi przodkowie wiwatowali na ulicach na cześć uchwalenia Konstytucji trzeciego maja, bo była ona nadzieją odrodzenia Polski. Już wtedy, w trudnej sytuacji, ta ustawa zasadnicza dawała nowy ład społeczny, ale też budowała podstawy rozwoju nowoczesnego państwa. Tą nadzieją żyły też kolejne pokolenia Polaków, które walczyły o naszą wolność, naszą suwerenność. Dzisiaj nam współczesnym pozostaje spełnić testament i tych wielkich Piastów, ale też testament twórców Konstytucji trzeciego maja.
W ramach uroczystości w Baranowie Sandomierskim odsłonięto baner upamiętniający tysiąclecie koronacji Bolesława Chrobrego oraz pięćsetlecie hołdu pruskiego. Towarzystwo Historyczne Ziemi Baranowskiej Mały Wawel zaprezentowało także rys historyczny wydarzeń z tysiąc dwudziestego piątego roku. Zgodnie z tradycją w czasie uroczystości wybijano okolicznościową monetę, czyli grosza baranowskiego.
Spotykamy się dzisiaj w tym roku w sposób szczególny, bo aby upamiętnić wielkie tradycje polskiej państwowości. Przypominanie tych kart historii, tych dziejów Rzeczypospolitej, tych Pięknych, jak również tych, tych, tych przykrych. Ono ma sens, proszę Państwa, o tyle, o ile możemy je wykorzystać dla nas teraz tutaj żyjących. Historia jest matką nauki, historia kołem się toczy i, i proszę Państwa, mimo że czasy się zmieniają, to pewne schematy, modele funkcjonowania, pewien sposób myślenia, natura ludzka się nie zmienia. Pozwolę sobie zacytować słowa naszego wielkiego barda Jacka Kaczmarskiego, który w swojej elegii Rekwiem rozbiorowe napisał takie słowa: będziemy jacy zechciemy, zechcemy, byle wiedzieć nam, czego chcieć. Pozwolę sobie sparafrazować słowa Księgi Ksiąg, gdzie jest napisane mniej więcej coś takiego: strzeżcie się fałszywych proroków, przychodzą do was w owczej skórze, a wewnątrz są drapieżnymi wilkami. Po owocach ich poznacie.
Upamiętnienie trzech ważnych rocznic pokazuje, jak burzliwe były losy państwa polskiego, które przeszło drogę od bycia potęgą aż do bolesnego upadku. To także forma podkreślenia wkładu Polaków w rozwój demokracji. Konstytucja trzeciego maja wprowadzała wiele rozwiązań, które stosuje się również obecnie. Wszystkie trzy wydarzenia mają jeden wspólny mianownik.
Warto walczyć i warto starać się o wypracowanie własnej podmiotowości, własnej suwerenności, własnej niezależności, gdyż jest to warunek dobrobytu, rozwoju, spełnienia marzeń. Proszę Państwa, najbardziej lapidarnie, jak to można było określić, wyrazić, a jednocześnie bardzo celnie, cofnijmy się nie tak daleko, do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego Westerplatte, kiedy Jan Paweł drugi mówi: nasza ojczyzna to jest nasze być albo nie być. I tymi ludźmi w tamtych czasach kierowało to, aby właśnie budować tę własną podmiotowość, suwerenność, budować ją w oparciu, proszę Państwa, o, o rozwagę, o roztropność, o wyjątkową przenikliwość i jak również odwagę, bo jesteśmy w takim miejscu Europy, gdzie bez tych elementów nie da się budować skutecznej i, i dobrej suwerenności, czy polityki, można powiedzieć, państwa polskiego, niezależności. I te elementy towarzyszyły tym wszystkim bohaterom tamtych czasów.